Witam w kolejnym odcinku. W tej serii podsumowuję występy naszych reprezentantów w klubach. Na koniec zaskakujące słowa selekcjonera. Zostańcie ze mną. Zaczynamy od domowego podwórka, a więc od Ekstraklasy. Kolejny fatalny mecz zagrała Legia, której bramki bronił Kacper Tobiasz. Golkiper aż trzykrotnie musiał wyjmować piłkę z siatki po golach dla Zagłębia Lubin i tylko jeden obroniony strzał. Nota 5-6 nie może więc dziwić. Kolejny z zawodników stołecznego klubu, Paweł Wszołek, zaprezentował się odrobinę lepiej, ale kilkanaście celnych podań w strefę obrony rywala nie zmienia ogólnego obrazu gry. Oceniony na 6-1. W meczu z Zagłębiem 45 minut na boisku spędził Bartosz Kapustka, który w tym czasie zdołał oddać jeden zablokowany strzał. Na pierwszą połowę otrzymał notę 6-4. Nie można nie odnotować faktu, że zarówno mecz, jak i jego wynik ustawił w pierwszej połowie popisowy występ Kamila Piątkowskiego, a więc stopera Legii, który w 32 minucie zaliczył trafienie samobójcze, a tuż przed przerwą, chcąc wyręczyć Tobiasza, obronił strzał miedziowych ręką, co oczywiście zakończyło się dla niego czerwoną kartką, a Zagłębie dostało rzut karny. Na boiskach Ekstraklasy zdecydowanie lepiej wypadł Kamil Grosicki, który w Poznaniu zaliczył kolejny dobry występ w tym sezonie. Już w 15 minucie wyprowadził Pogoń na prowadzenie. Ocena 7-1 za te 76 minut na boisku. Zaczynając podsumowanie wydarzeń na zagranicznych boiskach, przenosimy się do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, gdzie w azjatyckiej Lidze Mistrzów Al-Duhail Krzysztofa Piątka przegrał 3-1, a jedyną bramkę dla swojego zespołu strzelił właśnie nasz reprezentacyjny napastnik. Mimo porażki, jego 90 minut na boisku zaowocowało oceną 7. W Portugalii natomiast FC Porto udało się na mecz pucharowy z Celoricense, który wygrali do zera, strzelając 4 bramki. Pierwszą z nich już w 9 minucie strzelił nie kto inny jak Jan Bednarek. Jest to jego pierwszy gol na portugalskich boiskach. Drugi z naszych reprezentacyjnych obrońców, Jakub Kiwior, zagrał w tym spotkaniu 45 minut na lewej obronie Smoków. Za oceanem Bartosz Slisz rozegrał komplet minut dla Atlanty United, oddał jeden strzał, 49 razy celnie podawał do kolegów z zespołu. Dobra postawa w tym meczu została oceniona na 7-1. W Bundeslidze Kamil Grabara ma za sobą kolejny ciężki mecz w bramce Wolfsburga, który gościł u siebie ekipę VfB Stuttgart. Mimo wysokiej porażki trzema bramkami, Grabara z notą 6-5 był jednym z najlepiej ocenionych piłkarzy swojego zespołu. Czterokrotnie skutecznie interweniował po strzałach rywali. W Köln przyzwoite spotkanie za Jakubem Kamińskim, niestety nie udało mu się zdobyć gola ani asystować. Dwukrotnie udanie dryblował i oddał jeden niecelny strzał na bramkę. 90 minut i ocena 6-8. Kolejny przedstawiciel naszej kadry w Bundeslidze, Arkadiusz Pyrka, rozegrał przeciętne spotkanie w barwach St. Pauli, które zakończyło się przegraną 0-3 z TSG Hoffenheim. Dużo niecelnych podań skutkuje notą 6-2.
Na włoskich boiskach 28 minut w wyjazdowym meczu z Cremonese zalicza Jakub Piotrowski. Bez niecelnych podań, dwa wygrane pojedynki, niemniej 14 kontaktów z piłką to za mało, aby zasłużyć na coś więcej niż 6-3. Czyżby dobre występy w meczach reprezentacji sprawiły, że 8-minutową szansę w wygranym przez Inter meczu otrzymał Piotr Zieliński? Niestety, mniej niż minut na boisku było kontaktów z piłką, za mało na ocenę. Może dobrze by było, aby Zieliński rozważał zmianę klubu już zimą. Przez 90 minut w meczu Spezii z Cezeną dużo napracował się Przemysław Wiśniewski, aż 84 kontakty z piłką. Niestety jego drużyna przegrała to spotkanie 1-2, nota 6-4. W spotkaniu AS Roma z Interem więcej minut na boisku otrzymał nasz młody obrońca Jan Ziółkowski. Przez 35 minut wygrał 7 pojedynków, popełnił 2 faule, za jeden z nich otrzymał żółtą kartkę. Przeciętna ocena 6-7. Cieszy jednak coraz większa ilość minut, jakie otrzymuje. Na tureckich boiskach w drużynie Fenerbahce przez 12 minut przebywał Sebastian Szymański. W tym czasie zdołał oddać jeden niecelny strzał, występ zaliczony. Ale pozycja Sebastiana w drużynie nie może cieszyć. Gaziantep wygrywa 3-2 z Antalyasporem, a swoją kolejną bramkę zdobywa nie kto inny jak Kacper Kozłowski. Bardzo dobry występ. Dwa strzały na bramkę rywali, 94% celnych podań. Nota 7-7. Ogromnie cieszy taka forma Kacpra. Nasz reprezentacyjny joker Karol Świderski zdobył jedynego gola dla Panathinaikosu w zremisowanym meczu z Arisem. Co tu dużo mówić, Karol robi swoje i robi to dobrze. 7-4. Mniej powodów do zadowolenia ma kolega Świderskiego z zespołu Bartłomiej Drągowski, który popełniając błąd w bramce zapewnił Arisowi remis, oceniony na 6-2. Na greckich boiskach grał w miniony weekend jeszcze jeden z naszych reprezentantów, a więc Tomasz Kędziora. Jego PAOK wygrał wyjazdowe spotkanie z AEK, nie tracąc gola. Kędziora wygrywał pojedynki zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Kilka dobrych wybić piłki, 0 z tyłu i 7-6 za to spotkanie. Matty Cash rozegrał pełne 90 minut w meczu Aston Villa z Tottenhamem. Broniąc przed kontrą jako ostatni obrońca popisał się fenomenalnym kluczowym podaniem przy drugiej bramce dla Villi. Otrzymał ocenę 7-4. Nie obyło się też bez absencji wśród naszych kadrowiczów. Michał Skóraś odpoczywał, Łukasz Skorupski w meczu z Cagliari był rezerwowym, a Przemysław Frankowski i Robert Lewandowski mają kontuzję. Najgłośniej jest oczywiście o naszym kapitanie, a to za sprawą słów Jana Urbana, który stwierdził, że przy naderwanym mięśniu nie można biegać z dużą prędkością. Ludzie z piłkarskiego środowiska dobrze o tym wiedzą. Nie rozumiem tej kontuzji. Czyżby coś sugerował? Miejmy nadzieję, że nie jest to prognostyk kolejnej zadymy wewnątrz reprezentacji. Jakie jest wasze zdanie? Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Do następnej kolejki.